Rozdział 16. Ostatni. Łowca wyruszył przed świtem. Wstał wcześnie. Pakując się, zachował ciszę. Uważał, by nie zbudzić Adama, bo wiedział, że syn będzie chciał iść z nim na polowanie. A to najpewniej skończyłoby się utratą zwierzyny. Po wejściu do lasu łowca udał się na grób żony. Spędził tam około godziny. Obiecał zmarłej ukochanej, że się nie podda i będzie dbał o Adama, niezależnie od tego, jak wiele zła będzie musiał wyrządzić. Potem otarł łzy i ruszył w dół zbocza, kierując się w stronę asfaltowej szosy prowadzącej do miasteczka. Doszedł do niej po około 6 godzinach marszu. Po przejściu przez asfalt skręcił na ścieżkę wydeptaną w czasie polowania na wilka. W ten sposób uniknął brodzenia w śniegu po kolana. Kierował się w stronę opuszczonego miasta i niedawnej kryjówki bandytów. Wiedział, że członkowie band nie byli dobrymi myśliwymi. Dlatego liczył na upolowanie samotnego dzika lub sarny, ukrywających się wśród starych pól uprawnych i nieużytków. Nie zdążył jednak opuścić lasu. Niedaleko z kraju pól dostrzegł regularne zagłębienia, mieniące się w śniegu. Liczył, że będą to ślady racic, ale rzeczywistość znowu go rozczarowała. Człowiek! Szepnął, czując wewnętrzne rozdarcie. Przypomniał sobie poprzednie polowanie i konieczność zabicia kolejnego, najprawdopodobniej chorego mężczyzny. Napawała go obrzydzeniem. Wiedział jednak, że śnieżyce nadejdą w ciągu kilku kolejnych dni i że później zdobycie pożywienia będzie niemożliwe. Kurwa! Krzyknął, czując, że los zsyła mu ostatnią szansę. Nałożył cięciwę na łuk i ruszył tropem zwierzyny. Podążał nim przez kolejne 2 godziny. Śpieszył się, bo chciał mieć to polowanie za sobą, dlatego zrezygnował z większości środków ostrożności. Nie zatrzymywał się, nie rozglądał i nie nasłuchiwał. W trzeciej godzinie marszu jego uwagę przykuł trzask łamanej gałęzi. Wiedział, że to zwierzyna. Nałożył strzałę na cięciwę, pochylił się i wolnym krokiem ruszył w stronę, z której dobiegał dźwięk. Po kilku minutach mógł już celować. Zwierzyna poruszała się bardzo powoli. Była wyczerpana.
Każdy kolejny krok stanowił dla niej wyzwanie. Nie miała szans na przeżycie kolejnych dni, dlatego łowca bez wahania napiął łuk, wymierzył i wypuścił strzałę. Pocisk przebił plecy. Ofiara jęknęła, a po chwili upadła twarzą w śnieg. Łowca uśmiechnął się. Liczył, że trafił w serce i nie będzie musiał oddawać drugiego strzału. Zwierzyna jednak złamała strzałę. Odwróciła się na plecy, a potem doczołgała się do drzewa. Oparła się o nie, po czym zaczęła się uśmiechać do swojego prześladowcy. Nie prosiła o litość i nie płakała. Jej twarz nie wyrażała smutku ani wściekłości. Wydawała się szczęśliwa, że to już koniec cierpienia. Tak jakby jedynie żałowała łowcy, bo ten dla przeżycia posuwał się do nieludzkich czynów. Łowca patrzył na umierającego ze zdziwieniem. Żadna z jego wcześniejszych ofiar nie zachowywała się w ten sposób. Pierwszy raz spojrzał zwierzynie w oczy i pożałował tego. Czuł się winny. Umierający jęknął. Łowca napiął łuk po raz drugi i wystrzelił, trafiając w serce. Strzała przeszła na wylot. Krew trysnęła na śnieg. Ciało ofiary zaczęło się trząść w agonalnych drgawkach. Potem znieruchomiało. Widok był makabryczny. Zapadła cisza. Łowca podszedł do zwłok, wyciągnął nóż i rozdarł nim ubrania. Później wbił ostrze w ciało. Cały czas próbował zapomnieć o wyrazie twarzy umierającego. Chciał wierzyć, że to zwierzyna, nie człowiek. Od śmierci żony wszystko przychodziło mu z trudem. Był na skraju wyczerpania psychicznego. Zamierzał naciąć skórę, kiedy coś poruszyło się za jego plecami. Pękła gałąź. Śnieg zaskrzypiał pod ciężarem butów. Nieznajomy zatrzymał się kilka metrów od ciała. Zachowując spokój, łowca szybkim ruchem sięgnął do pasa. Potem chwycił i odbezpieczył broń. Wiedział, że nadeszła chwila jej użycia i że ma tylko jeden strzał. Musiał zabić nieznajomego. Wziął głęboki wdech, uspokoił drżenie rąk, policzył do trzech i wstał, jednocześnie się odwracając. Był gotowy nacisnąć spust. Adam? Zapytał, nie wierząc, że syn podszedł go zupełnie niezauważony.
Chłopiec nie odpowiedział. Wpatrywał się w zwłoki, w wystającą z nich strzałę oraz w nóż. Stał po kolana w śniegu. Był przemarznięty i wyczerpany. Podążał za ojcem od świtu. Chciał udowodnić, że nadaje się na myśliwego. Łowca opuścił broń. Wiedział, że nie wyjaśni synowi, dlaczego zabił człowieka. Adam nigdy nie zaakceptowałby jego postępowania. Czuł, że syn opowie mieszkańcom, w jaki sposób udało im się przetrwać ostatnie lata. Bał się. Gdy tylko wróci do wioski, generał zastrzeli go bez chwili namysłu. Znalazł się w sytuacji bez wyjścia. Mógł zapewnić przetrwanie 10 mieszkańcom i zabić syna, albo wykorzystać ostatni pocisk zgodnie z jego przeznaczeniem i strzelić sobie w skroń. Nie widział innych możliwości. Przez chwilę wpatrywał się w syna. Nie mógł uwierzyć, że tyle lat trudu i zbrodni popełnionych w imię przetrwania może pójść na marne z powodu chwili nieuwagi. On albo ja, szepnął ze łzami w oczach. Potem wziął głęboki wdech, uniósł broń i oddał strzał. Lasem przetoczył się huk. Na ziemię upadło bezwładne ciało. Śnieg spłynął krwią.